Cześć kochani, witajcie na czytaniu z okazji pełni księżyca 18 stycznia. Będzie to pełnia księżyca w Raku, a że rak jest odpowiedzialny za emocje, jest bardzo emocjonalnym znakiem, no to będą do nas dochodzić wszelkie nasze właśnie emocje, będziemy musieli się zmierzyć być może, że dla każdego co innego, ale ogólna energetyka właśnie jest taka, że tutaj będzie pełnia tych naszych emocji, z którymi być może trzeba będzie się zmierzyć, bo one zaczną wypływać na wierzch, nawet stare, nieutulone, niedostrzeżone, gdzieś, które zostały zepchnięte w czeluści naszej duszy, naszego serca. No to to będzie taka pełnia, w której trzeba będzie zobaczyć, będzie wyłaziło, będą wyłaziły stare, będą przychodziły stare miłości z przeszłości, czyli tak zwani wracacze. I to będzie taki czas prawdy z naszymi emocjami. I dzisiaj chcę tutaj zobaczyć, jaka dla Was będzie to pełnia i co nowego nam przyniesie. I mam trzy grupy. To będzie pierwsza grupa. Pierwsza grupa. Druga grupa. I trzecia. Pierwsza myśl, pierwsze odczucie, pierwszy impuls, tam jest Wasza informacja. Wybierzcie sobie jedną grupę lub dwie, jeżeli czujecie, że potrzebujecie dwóch. Dobra. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, zawsze można zatrzymać ten film tam na tym. Dobrze, czytamy. Czytamy sobie, już to sobie tutaj odłożę. Jaka dla jedyneczek będzie ta pełnia? Trochę sobie ruszę dla jedyneczek. Pełnia księżyca. Przetasuję już. Jak wasza energia.
No u Was dokładnie, idealnie się to rezonuje z ogólną energetyką <clears throat> tej pełni. Jesteście w energii pracy, współpracy, tworzenia czegoś w trójce denarów. Zaraz Wam pokażę. Będzie tak, trójeczka denarów. To jest Wasza energia. W głowie jest rycerz kielichów. Jest paź kielichów w serduszku. Co zostawiacie za sobą? Piątkę denarów, zubożenie, braki, brak poczucia własnej wartości i to, co przed Wami jeszcze. Szóstka kielichów. Więc mamy tutaj energię pracy nad sobą, pracy nad związkiem. Są tutaj emocje, być może jest jakaś osoba, bo ten rycerz mi tutaj mówi, że macie w głowie jakąś osobę bliską waszemu sercu, która wzbudza wasze emocje. I tutaj jest to przepracowanie, zmierzenie się z tym, co jest dla was dobre. Co jest dla was dobre. Zmierzenie się z emocjami z przeszłości, z dzieciństwa być może. Szóstka kielichów. I te emocje po prostu z przeszłości będą do was wypływać, a wy będziecie w energii pracy nad tym. Będziecie w energii pracy nad uzdrowieniem tych emocji, żeby zostawić za sobą już tą piątkę denarów, ten smutek, ten brak. Dużo sobie uświadomicie, dużo sobie uświadomicie w tej energii. I tak jak mówiłam wcześniej, mogą być powroty z przeszłości, byłych partnerów, kochanków. Jeszcze zobaczymy sobie, co do was idzie razem z tą pełnią. Król kielichów, kapłan i as mieczy. No dokładnie. Dokładnie. Energia miłości, energia wiary, przede wszystkim emocji. Przede wszystkim emocji. I tutaj jest miłości. Miłości własnej, miłości do bliźniego.
I logika, as mieczy, uświadomienie sobie i uzdrowienie w tym kapłanie. Dużo mądrości, dużo mądrości wewnętrznej. Duży tutaj jest proces takiego rozwoju duchowego, który, podkreślam, nie ma nic wspólnego z religią jakąkolwiek. Rozwój duchowy, czyli wgląd w siebie, we własne emocje, we własne przekonania, zastanowienie się, uświadomienie sobie, gdzie ja sobie do tej pory robiłem krzywdę, co jest dla mnie dobre, a co już nie jest dla mnie dobre, co rezonuje ze mną, a co już nie jest w moim życiu. Okej. I co zostawiam już za sobą. Bardzo ważny dla Was czas. I w sercu, w Waszym sercu dużo się zmieni. Otworzycie swoje serce na siebie, swoje serce na miłość do siebie. Nie wiem, jak to ubrać w słowa. Przede wszystkim tutaj mam uznanie siebie samego, że jestem bardzo wartościową osobą, <clears throat> że bardzo mocno jestem w stanie docenić siebie i nie szukać tego na zewnątrz, tylko najpierw jestem ja. Ja znam swoją wartość, wiem, co ja mogę sobie dać i innym. I tutaj jest bardzo jasne takie objawienie w głowie, myśl, jasność sytuacji, prawda, to jest wasza prawda. Pięknie. Pięknie. To jest czas zgodności w sensie prawdy ze sobą. Nic tutaj już nie będziecie robić wbrew sobie. I jakie jest dla Was przesłanie anielskie? Archanioł Uriel, no bardzo silny anioł. Twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala Ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę Ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczenia z Twojego serca i umysłu. Wow, ale macie piękne czytanie. Wow. Wow.
No po prostu nigdy mnie nie przestaną zadziwiać. Zadziwiać te rezonans tych energii, bo ja przed chwilą o tym mówiłam. I co? I co? Potwierdzenie od aniołów. Uzdrowienie własnych uczuć, co pozwala Ci się otworzyć, tak, na większą miłość, na miłość wartościową, na miłość taką, na jaką zasługujecie. Uzdrowienie własnego serca poprzez wgląd w emocje, które tkwiły w Was nieuświadomione. I tu jest to uświadomienie, uzdrowienie. Dziękuję Wam i dajcie znać, jak z Wami rezonowało w komentarzu. Dajcie lajka i subskrybuj kanał, jeżeli chcesz na bieżąco, aby docierały do Ciebie filmiki. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was. Pozdrawiam, jedyneczki to były, a teraz będą dwójeczki. Czyli ta oto tutaj pani. Przepiękna. Dobrze, trzeba przetasować, oczyścić po jedynkach. Dwójeczki na pełnię. Strasznie żałuję, że nie mam kamery tak skierowanej na stół. Tak bym chciała, żebyście kartę widzieli. Dobrze, dwójeczki na pełnię. Księżyca w raku. Czwórka buław. Piątka buław. Jeszcze będziecie o coś walczyć. Co w waszym sercu jest? Lęki, nieprzespane noce. No tutaj to u was będzie wywalało, będzie wywalało. Stare lęki jakieś. Zostawiacie za sobą pazia denarów. A do czego idziecie? Do głupca. Nowy początek. Punkt zero. Zaczynacie coś od początku. Bo wy macie energię walki, rywalizacji. Natomiast tutaj ta pełnia będzie do przepracowania tego lęku, który macie w sobie. Uświadomienie sobie, czego się boicie, dlaczego się boicie. Zostawiacie za sobą jeszcze czas nauki, czas obserwacji w paziu.
No. Wy jesteście w energii już takiej chęci budowania czegoś od początku, czegoś nowego, ale jeszcze tutaj będzie trzeba będzie o coś zawalczyć, o coś powalczyć i przepracować lęk. I przepracować lęk. Przed Wami czysta droga jest. Ta pełnia Wam przynosi czystą drogę. I jak Wy to wykorzystacie? Co tu jeszcze podpowiedzą karty? Zaraz zobaczymy. I nowy początek, zupełnie nowy początek. Co jeszcze nowego tutaj Wam przynosi? Świat, no dokładnie, czyli zakończenie cyklu. I mamy zakończenie, to mamy i nowy początek, prawda? Królowa kielichów i dwójka monet. Mamy zakończenie cyklu, zaczynacie coś od nowa. Czy to będzie w miłości, czy to będzie w jakimkolwiek zakresie waszego życia. Coś kończycie, coś zaczynacie na nowo. Coś zamykacie z tą pełnią, wraz z tą pełnią. Jesteście skupieni na emocjach, na sobie. O, transformacja, karta śmierci mam pod spodem, więc wy przechodzicie bardzo dużą transformację, bardzo dużą zmianę. Zostawiacie przeszłość za sobą. Z czym ona jest związana, to już wy wiecie. Natomiast stawiacie na miłość, na emocje, na otwarcie swojego serca. No. I tutaj ten lęk wam się mocno zarysował. <clears throat> Przepraszam. Zamartwianie się, walka o siebie, rywalizacja. I tu jest ta odwaga. Macie tę odwagę tutaj. W głowie. A w sercu, w środku jeszcze siedzi lęk. Natomiast uważam, że uda Wam się to wszystko przepracować, ponieważ zakończacie etap, idziecie do przodu z nową energią, z miłością, idziecie i do miłości, idziecie również do finansów, do stabilizacji. Ta stabilizacja jeszcze taka niepewna jest w tej dwójce. Natomiast to wszystko jest przed Wami, wszystko jest do przepracowania. Nowy etap w życiu. Super. Bardzo ładna karty, ale jeszcze aniołeczka dla Was, kochani. Co góra chce Wam powiedzieć, dwójki? Co góra chce powiedzieć dwójeczkom moim?
Słuchając głosu swojego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. Czyli co? Zgodnie ze sobą, ze swoją własną prawdą, ze swoim własnym sercem. Bo emocje, tak, to serce. Zgodnie z własnym sercem i przyciągasz do siebie dobrobyt. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego. I serdecznie Wam dziękuję najmocniej za lajki, za komentarze. Dajcie znać koniecznie na kanale, jak z Wami rezonowało to czytanko. Pozdrawiam buziaki. Trójeczki. Zapraszam. Trójeczki na tapecie. Energia pełni księżyca 18 w raku. Jaka ona dla trójeczek będzie? Trójeczki. Trójka kielichów. Dziewiątka mieczy. Diabeł. Rycerz denarów. I 10 pentakli. A Wy macie grubą robotę do zrobienia. Macie do przepracowania sprawy rodzinne, emocje związane z rodem. Kody, informacje, to co zostało Wam zapisane w rodzinie przez rodziców, w ogóle ród, rodzina, najbliżsi. Bardzo dużo uzależnień mi się tutaj objawia, na wierzch wychodzi. Dużo lęku, zakodowanego lęku, że tak nie wolno, tak nie można, tak nie wypada. <sighs> Także rodowe rzeczy, rodowe uzależnienia również. Uzależnienia, lęki, no, sprawy rodzinne generalnie. Wypływają na sam wierzch i trzeba się będzie nimi zająć. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Co jeszcze do Was nowego idzie?
O, i zajmiecie się, słuchajcie, co nowego do Was idzie. Kucie własnego losu, zarabianie pieniędzy i znowu dziesiątka denarów się powieliła, więc w momencie... Kochani, dla Was jest taka informacja. W momencie, kiedy Wy uzdrowicie swoje sprawy rodowe, kiedy Wy się odetniecie od tego, co... Czekajcie, jak to powiedzieć. Jeżeli Wy się odetniecie emocjonalnie od spraw rodzinnych, rodowych, jeżeli sobie uświadomicie, co takiego trzeba uzdrowić, to Wy zaczynacie karierę. Wy zaczynacie, wy idziecie po prostu do bogactwa. No. Czy Wy nie macie czasem czegoś takiego w sobie, że pieniądze przynoszą jakąś krzywdę? Czy Wy czasem czegoś takiego w sobie nie macie? Zastanówcie się nad tym, bo bardzo silnie mi się to zaznacza, że jesteście uwikłani w jakiś proces, który rodowy właśnie, który nie pozwala Wam zarabiać pieniędzy, który blokuje Wam bogactwo w Waszym życiu. Bardzo mocno się tu pieniądze pokazały, bardzo. Wasza praca, kucie własnego losu, oszczędzanie i bogactwo w ogóle. Ja nie mówię, że to już się wydarzy, tak? Już teraz. Natomiast to jest wasza droga, odcięcie się od rodu, uzdrowienie tych rodowych rzeczy, tych blokad, które gdzieś w Was głęboko są i to podczas tej pełni wypłynie. Wy sobie to uświadomicie. I ruszacie po swoje. Tutaj mam, nie wiem, w ogóle nowy zawód może być dla niektórych, zmiana zawodu, pójście w stronę, no same denary. Pójście w swoją stronę, pójście według tego, co Wam przynosi radość, szczęście. Nie wobec tego, czego oczekują wobec Was inni.
Tylko idziecie w swoją stronę. Bardzo mocno stawiacie tutaj na siebie. Rodzina jest dla Was ważna i Wy nie macie tutaj zostawiać rodziny i powiedzieć im papa na zawsze. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o uzdrowienie wszelkich kodów, wszelkich diabłów, uzależnień, złych myśli, czegoś, co Was blokuje przed pójściem naprzód, przed pójściem Waszą osobistą, waszą drogą, ta, która jest dla was szczęściem, nie innych, tylko waszą. Rozumiecie, o co mi chodzi? Jeszcze jest w was ten lęk, to wszystko się tutaj objawi, a to wszystko będzie wam przy tej pełni uświadomione. No i idziecie po swoje, ale macie ekstra karty. No. W momencie, kiedy wy uzdrowicie tą... Już się chyba powtarzam, no ale trudno. Przy tej pełni macie szansę to uzdrowić wszystko. I idziecie swoją drogą i zaraz wy robicie karierę. Robicie karierę. Tutaj nie mam związków, nie mam miłości, nie. Nie. Wy macie tutaj robić karierę. Na tym, co kochacie, co tworzycie. Jakieś tutaj rzemiosła mam. Prace manualne mogą być. Oczywiście to nie dla wszystkich, tak? Ale kucie własnego losu, własną pracą, zdobywanie pieniędzy, gromadzenie pieniędzy, czwórka denarów, czyli coś jest stabilne, nie wiem, kupujemy mieszkania, stawiamy domy, mamy poczucie bezpieczeństwa i dziesiątka denarów. No o czym tu mówimy? Najwyższa karta w denarach, która mówi o bogactwie. I wy macie to światełko w tunelu, uzyskujecie to światełko w tunelu, wy wiecie, jeszcze jesteście tutaj w tej dziesiątce, w tym ciemnym lesie. Jeszcze tutaj są te lęki, was ogarniają, tak? Jeszcze zamartwiacie się, nie śpicie po nocach, ale już widzicie przed sobą pełny obraz tego, czego wy chcecie. I idziecie w to. Dobra, bo się rozgadałam. Jeszcze anioła dla was. Cudne karty, cudne. Dużo rzeczy was blokowało, bardzo dużo rzeczy was blokowało. Dobra, anioł.
Co góra Wam chce przekazać? Trójki. Znowu Archanioł Uriel jest. Dzisiaj nam towarzyszy. O, w drugim czytaniu już jest. Twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala Ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę Ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczenia z Twojego serca i umysłu. No właśnie, słuchajcie, bo tutaj chodzi jeszcze właśnie o wybaczenie może rodzicom. Takie, dlaczego nie wiem, dlaczego mi to przyszło do głowy. Może dla kogoś. Pomogę Ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczenia z Twojego serca i umysłu. W tą pełnię Archanioł Uriel jest z Tobą i pomaga Ci to wszystko w sobie uzdrowić. To wszystko, co nie było z Tobą, co nie było dla Ciebie dobre, bo diabeł niestety, ale nie jest nam sprzyjający. Bo on w naszym sercu siedząc każe nam iść wbrew sobie, robić rzeczy wbrew sobie. Nie takie, które my pragniemy, co chcemy, co czujemy, tak naprawdę, co jest zgodne z naszym sercem. Tylko diabeł nas kusi, żebyśmy robili sobie krzywdę. I teraz tutaj przy tej pełni zastanowisz się, dotrze do ciebie, skąd ja mam, gdzie to zostało u mnie, czy te informacje, które mam w sobie, czy to jest moje, czy to zostało mi wkodowane. I czy to jest zgodne ze mną, z moją własną prawdą. Kochani, kończę, bo się rozgadałam. Buziaki, lajki poproszę, subskrypcje i koniecznie komentarze, koniecznie. Ściskam Was najmocniej. Pa, pa.